Dzień dobry, ja nazywam się Joanna Femiak i od ponad dwudziestu lat wspieram w rozwoju właścicieli firm edukacyjnych w naszym kraju, szkół językowych, ośrodków Montessori, przedszkoli. I dzisiaj chciałabym poruszyć ważny temat D N A w firmach edukacyjnych. Jakie jest D N A firmy edukacyjnej? I dzisiaj powiem w trzech krokach o tym, co to jest D N A firmy, powiem, jakie jest moje D N A i jak odkrywać swoje D N A w firmie edukacyjnej. I jeżeli ten temat jest dla Ciebie ciekawy, zostań tutaj ze mną. I teraz pierwszy krok. Co to jest D N A firmy? Samo pojęcie, jak wiadomo, jest wzięte z nauk biologicznych, ponieważ D N A, jeżeli popatrzymy na żywy organizm, jest to zapis pamięciowy, jeden z trwalszych, ale na przełomie jakby rozwoju gatunku ten zapis się rozwija. Jeżeli mówimy o ewolucji danego gatunku, to właśnie ten proces ewolucyjny bardzo często już widać i jest zapisany w D N A, czyli z jednej strony jest to stałe, ale się rozwija. I w firmie edukacyjnej są to na pewno wartości, i ja się dzisiaj tym zajmę, ale jest to także wiedza, jest to zespół, czasami miejsce, jest to coś, co wyróżnia i stanowi jakiś rdzeń niepowtarzalny. I tak jak D N A są niepowtarzalne, tak D N A właśnie firmy jest często też niepowtarzalne. Dlaczego chcę się zająć wartościami? Dlatego, że wartości z jednej strony wydają się bardzo ogólne i przez to niedoceniane w środowisku pracy, a one pozwalają na bardzo jasną diagnozę pewnych zachowań i na stwierdzenie, czy na przykład to, co się dzieje w firmie, w, w szkole czy w przedszkolu, jest tym, co się ma dziać, na co się umawiamy z klientami, z rodzicami, czy nie. I wartości, na przykład w ośrodkach Montessori taką ważną wartością jest samodzielność i autonomia dziecka. I jeżeli sobie mówimy, że to jest w D N A ośrodka Montessori, że my tutaj wspieramy w dziecku, dzie-, dziecko w odkrywaniu swojej samodzielności, w budowaniu swojej autonomii, to w momencie, kiedy widzimy, że nauczyciel pomaga dziecku cały czas, non-stop, w każdej sytuacji i nie potrafi znaleźć innej reakcji i się jej nauczyć, a ponadto nie widzi w tym nic złego, to mając to w D N A możemy z nim poważnie porozmawiać, że w innej oś-, placówce, w innym ośrodku może nawet rodzice byliby mu wdzięczni, ale nie w placówce Montessori, bo tutaj my się umawiamy na to, że robimy wszystko, żeby uczyć dziecko samodzielności i autonomii, a nie uzależniamy je od swojej pomocy.
I to jest właśnie wartość, nie? Że to jest horyzont, który nam jasno pokazuje, czy to, co ty robisz, to zmierzasz do tego horyzontu, czy nie. Do tego celu zmierzasz, czy nie. I um, dlatego też ja teraz przechodzę do drugiego kroku. Ten temat został jakby zainicjowany przez rozmowę z osobą, która zajmuje się marketingiem i ona się mnie zapytała, co mnie napędza właściwie, dlaczego, po co ja to, po co ja tyle lat <laughs> pracuję w tej edukacji? Przecież są dużo atrakcyjniejsze jakby branże, rynek, gdzie można osiągnąć może i nawet więcej. Co mnie takiego przy tej edukacji trzyma? No i ym, ja już sobie nieraz zadawałam to pytanie i na nie odpowiadałam wielokrotnie. Natomiast dzisiaj chciałabym o tym powiedzieć, że dla mnie taką wartością i takim D N A mojej działalności jest niezwykły szacunek i taka chęć do zbudowania środowiska edukacyjnego, gdzie po pierwsze każde dziecko będzie miało szansę odkryć swoje talenty, jakie by nie było. Po drugie, nauczyciel będzie miał możliwość zdobycia takiej świadomości, bycia ważnym dorosłym, który może zmieniać i wpływać na życie młodego człowieka, dziecka i będzie umiał tą odpowiedzialność unieść, ale także ją docenić i będzie miał także wsparcie w tym, w tej odpowiedzialności. A po trzecie, że edukacja no, głównie obejmuje kobiety. Dużo kobiet pracuje w edukacji i dla mnie jest to też takie środowisko, które właśnie kobietom umożliwia odkrywanie swoich zdolności, predyspozycji na różnych etapach rozwoju zawodowego. Ja głównie pracuję z dyrektorami, dyrektorkami, właścicielkami i tutaj rola, rola jako lidera no, jest rolą, która odkrywa kompetencje, możliwości i je tak może po prostu rozwinąć. I skąd się wzięły te moje trzy takie główne obszary wartości? Ja jako dziecko, jestem do tej pory zresztą dyslektykiem i dysgrafem, ale już się nauczyłam świetnie radzić ze swoim mózgiem i ze swoimi ograniczeniami, ale jako dziecko naprawdę nieźle dostałam w tyłek i, i dużo mnie kosztowało, żeby przetrwać w systemie edukacji w latach osiemdziesiątych, kiedy to naprawdę nikogo nie obchodziło. I spotkałam, czyli to jest pierwsza, pierwsze takie źródło tych moich wartości, Moje własne doświadczenia jako ucznia, trudne, ale z drugiej strony właśnie spotkałam prawdziwych nauczycieli, którzy dostrzegali we mnie to, co jest takimi moimi atutami. Pochylali się nade mną jako nad istotą, która właśnie szukała różnych ścieżek do swojego małego sukcesu w szkole, żeby zachować poczucie godności, poczucie wartości i jakiegoś wpływu na rzeczywistość. Na przykład okazywało się, pamiętam to do tej, do tej pory, jak w klasie czwartej pierwszy raz na lekcji polskiego nasza pani z polskiego zastosowała dramę i żeśmy odgrywali teatr. Ja wtedy, wtedy poczułam no, niezwykłą radość i mm, takie poczucie wpływu, no, że ja coś potrafię i ten język polski nagle otworzył przede mną po prostu swoje wszystkie tajemnice i od tej pory już czułam się częścią świata humanistyki. Natomiast to dzięki nauczycielowi, który w ogóle wprowadził tą metodę. I dlatego też dla mnie właśnie wspieranie nauczycieli jest po prostu ważne, bo oni naprawdę mają wpływ na, na nasze dzieci, na swoich uczniów i jest to wielka odpowiedzialność. I też ten trzeci element związany z kobiecością, z kobietami jako osobami zarządzającymi. Pamiętam, jak byłam z dwadzieścia parę lat temu, szkoliłam i nauczyciele mi powiedzieli: wiesz, Joanna, bardzo fajne to twoje szkolenie, ale my później wrócimy do tej swojej szefowej, a ona to w ogóle nie szanuje takich rzeczy miękkich, jakiejś komunikacji z nami. W klasie okej, ale w pokoju nauczycielskim, słuchaj, to my w ogóle tego nie czujemy. I wtedy sobie zdałam sprawę, że ryba psuje, psuje się od głowy i trzeba się zna-, z-, zająć przedsiębiorcami czy dyrektorami, ich tutaj wspierać i okazało się, że tam są kobiety. I tutaj właśnie wsparcie kobiet jako liderów jest dla mnie bardzo ważne i no, też takim dużym, dużym taką ciepłą atencją darzę kobiety, które biorą na siebie tą potężną odpowiedzialność prowadzenia placówki edukacyjnej. To jest moje D N A, czyli ten miks tych wartości z jednej strony, który w moim życiu spowodował też miks wiedzy, bo ja chcąc odpowiedzieć sobie na różne pytania w życiu, ale też mając, znając swoje deficyty, ale też możliwości, skończyłam i filozofię, i psychologię. I dla mnie filozofia mnie nauczyła dedukcji, widzenia rzeczy w całości, myślenia systemowego, bo taka jest filozofia, a psychologia mnie nauczyła budowania relacji z człowiekiem profesjonalnych, takiej wrażliwości na człowieka. I dała mi mnóstwo narzędzi i tutaj muszę powiedzieć, że też cały czas te narzędzia doskonale. Ostatnim narzędziem jest focusing, pracy z, z człowiekiem, więc na takim poziomie psychologicznym i duchowym, więc bardzo, bardzo sobie cenię ten, ten rodzaj doświadczenia międzyludzkiego, szczególnie właśnie we wspieraniu przedsiębiorców, którzy mają taką moc rażenia tym, kim są, po prostu na całą szkołę, na wiele set, wiele set osób, bo wspieram przedsiębiorców, którzy na przykład mają ponad tysiąc czy tysiąc pięćset dzieci w swoich placówkach. Jestem z tego, z tego dumna. No i to jest drugi krok, drugi element mojej wypowiedzi, jakie jest moje, moje D N A. I teraz jak takie D N A odkrywać w swojej firmie? Bardzo bym Was chciała do tego zachęcić. Jest nowy rok, jest początek roku. Może warto usiąść z tym zespołem, porozmawiać, jakie tutaj mamy wartości, co my tutaj realizujemy i dlaczego tutaj y, robimy to, a nie coś innego. Jakie jest to nasze dlaczego? I zachęcam Was, żeby porozmawiać jakby o tym, jakie jest moje dla, dlaczego, czyli szefa, y, dyrektora, metodyka, y, nauczyciela, żeby każdy powiedział dlaczego i złożyć z tego jakąś opowieść o, y, o swojej placówce. Myślę, że to by były przepiękne historie. Ja po prostu znam branżę edukacyjną. Wiem, że często Wasze placówki rodzą się na przykład z przeżycia jakiejś trudnej sytuacji z własnym dzieckiem albo z gniewu na to, co działo się we wcześniejszej pracy, gdzie nie mieliście zgody na jakieś traktowanie siebie, dzieci, postanowiliście stworzyć swoją placówkę, albo właśnie urodziło się dziecko, które mnie zaskoczyło tym, jakie jest i postanowiłam dla niego stworzyć y, szkołę, a przy okazji się okazało, z tej matczynej motywacji y, powstało piękne miejsce dla innych y, rodziców. Bycie rodzicem, ta rola jest niezwykła, dlatego też jest obecna w branży edukacyjnej, ale chciałabym zauważyć, że nauczyciele często są nieprzygotowani do tego, jak rolę, zarządzać rolą rodzicą, rodzica profesjonalnie, jak z nim rozmawiać profesjonalnie, jak rozumieć pewne zachowania rodziców. Bardzo trudne. Nie ma wątpliwości, że mogą być to bardzo trudne zachowania, ale jednak to jest normalne, że one są.
I o tym dzisiaj chciałam powiedzieć. Odkrywaj D N A swojej firmy edukacyjnej. Może na początku roku warto się nad tym zastanowić, zatrzymać. I do tego Cię chciałam zachęcić. Jeżeli tematy Cię interesują na tym kanale, proszę o subskrypcję, o lajka, o polecenie i zostań ze mną dłużej. Pozdrawiam serdecznie w dwa tysiące dwudziestym piątym. Do zobaczenia. Joanna Femiak.